Tsunami, które w sobotę uderzyło w Indonezję, pozbawiło życia ponad czterysta osób i raniło tysiące. Zniszczeniu uległa infrastruktura, a akcja ratunkowa i ocenianie strat jeszcze się nie zakończyło. To największa tragedia od lat. Tsunami to dla mieszkańców Indonezji niestety stałe zagrożenie. Położony w niezwykle aktywnej sejsmicznie strefie kraj cierpi od podobnych kataklizmów co kilka lat. Do tego dochodzą potężne wybuchy wulkanów, których w regionie jest przerażająco wiele. W sobotę w wybrzeża Cieśniny Sundajskiej oddzielającej Jawę od Sumatry uderzyła pędząca morska fala, która wdarła się w głąb lądu, niszcząc wszystko na swojej drodze. Obywatele kraju i turyści byli całkowicie nieświadomi zbliżającego się kataklizmu. Do tej pory nie wiadomo, ile osób straciło życie. Wiele regionów pozostaje bez pomocy z powodu zniszczenia dróg, a rząd jedynie podaje coraz wyższe statystyki tragedii. Tsunami zabiło już ponad czterysta osób. Władze Republiki Indonezji na bieżąco uaktualniają bilans ofiar potężnego tsunami. Poprzednio informowano o trzystu siedemdziesięciu trzech zabitych i tysiącu czterystu sześćdziesięciu rannych. Obecnie mówi się jednak o przynajmniej czterystu dwudziestu dziewięciu zabitych i tysiącu czterystu osiemdziesięciu pięciu rannych. Oprócz tego sto pięćdziesiąt cztery osoby uznaje się za zaginione. Liczba ofiar może jeszcze rosnąć, bo z powodu zniszczonych dróg i mostów nie ma wciąż dostępu do niektórych dotkniętych kataklizmem regionów, przekazał rzecznik indonezyjskiego Ministerstwa D S. Zwalczania Skutków Katastrof, Sutopo Purwo Nugroho. Rzecznik dodał również, że dom straciło około szesnastu i jednej dziesiątej tysiąca osób, a zniszczeniu uległo blisko dziewięćset budynków, siedemdziesiąt hoteli i więcej niż czterysta łodzi.
W rejonie uderzenia tsunami prowadzona jest akcja poszukiwawczo-ratunkowa. Na miejscu pracują Lekarze Bez Granic i rozprowadzana jest pomoc ze strony O N Z w postaci wsparcia humanitarnego, logistycznego, transportowego i żywieniowego. Największa tragedia od lat. Tsunami między Jawą i Sumatrą jest największą tragedią naturalną w regionie od lat. Liczba zabitych wciąż rośnie i niewykluczone, że przekroczy tysiąc. Szczęśliwie nie równa się największej znanej katastrofie naturalnej w udokumentowanej historii, tsunami z dwa tysiące czwartego roku, które uderzyło w Azję Południowo-Wschodnią. Wówczas życie straciło dwieście dwadzieścia sześć tysięcy osób, z czego aż sto dwadzieścia tysięcy w Indonezji. Kataklizm z soboty miał związek z wybuchem wulkanu Krakatau. O nadchodzącej fali nie wiedział dosłownie nikt, chociaż dotarcie do plaż zajęło jej niemal pół godziny.